Dobiegł końca trzyletni projekt Konserwacja pięciu drewnianych baraków dawnego K L Auschwitz dwa Birkenau. Był to pierwszy tak duży i kompleksowy projekt konserwatorski przeprowadzony przez Państwowe Muzeum Auschwitz-Birkenau, finansowany ze środków unijnych. Głównym zadaniem projektu było zachowanie autentyzmu baraków świadczących o tragicznej historii byłego niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego i zagłady Auschwitz-Birkenau. Wybór baraków więźniarskich przeznaczonych do konserwacji podyktowany był przede wszystkim ich stanem zachowania. W wyniku działań konserwatorów baraki będą mogły być udostępnione osobom odwiedzającym miejsce pamięci.
Kompleksowej konserwacji zostało poddanych pięć baraków drewnianych, trzy baraki na odcinku B dwa A, jeden barak na odcinku B dwa B oraz jeden barak na odcinku B jeden A.
Do projektu wytypowanych zostało pięć baraków drewnianych, które były w najgorszym stanie zachowania, czyli wymagały prac w pierwszej kolejności. To były dwa baraki, w których przetrzymywali, przetrzymywani byli więźniowie. Jeden barak, który służył w czasie wojny jako szpital na terenie obozu oraz barak, w którym znajdowały się latryny, a także taki nietypowy barak, który w tej chwili jest eksponowany tylko w połowie i to był również barak mieszkalny.
Tak jak wspomniałem, baraki zostały poddane kompleksowym pracom, także zajmowaliśmy się wszystkimi elementami baraku, całą konstrukcją drewnianą, elementami mineralnymi, czy posadzkami ceglanymi, betonowymi, każdym elementem, który do dzisiaj zachował się, i te prace mają za zadanie, aby te materialne, to materialne świadectwo, żeby trwało dalej, żeby następne pokolenia mogły odwiedzać to miejsce i mogły doświadczać tego bezpośredniego kontaktu z tą prawdziwą, zachowaną, pamiętającą tragiczną historię tego miejsca substancją.
Wszystkie prace konserwatorskie, jakie prowadzimy na terenie muzeum, mają przede wszystkim na celu zachowanie autentyzmu obiektów, którymi się zajmujemy. Stosujemy się do powszechnie przyjętych zasad konserwatorskich, ale szczególny nacisk kładziemy na zasadę minimalnej interwencji, na zasadę odróżnialności elementów wtórnych od elementów pierwotnych i na zasadę odwracalności metod i środków, które stosujemy.
Z reguły to są bardzo kosztowne prace, ponieważ główną zasadą jest właśnie maksymalne zachowanie substancji, czyli nie wymieniamy elementu na nowy, co byłoby najprostsze i na pewno dużo bardziej ekonomiczne, ale wtedy stworzylibyśmy zupełnie jakby nowy, nową rzeczywistość. Nam chodzi o zachowanie tej oryginalności, tego autentyzmu i stąd te wszystkie starania o to, żeby, żeby wzmacniać, żeby zabezpieczać, czyli żeby nie zmieniać, żeby dbać o ten historyczny krajobraz i żeby dbać o każdy z detali, który dotrwał do naszych czasów. Ja bardzo często mówię o tym bezpośrednim kontakcie. Dzisiaj każda osoba, która przyjeżdża, zadaje pytanie, czy to jest prawdziwe, czy to jest oryginalne, czy to jest autentyczne. Nam chodzi o ten bezpośredni kontakt, o to, żeby osoba, która przyjeżdża dzisiaj, za dziesięć, za pięćdziesiąt, za sto lat, mogła doświadczyć tego, czego my możemy dzisiaj doświadczać. Dotykać tych dróg, dotykać tych ścian, dotykać tego, co dzisiaj, w sytuacji, kiedy odchodzą ostatni świadkowie tamtych wydarzeń, no, zaczyna mieć coraz większe znaczenie.
Trwający trzy lata projekt zaowocował nowymi doświadczeniami, zarówno konserwatorskimi, jak i organizacyjnymi. Zabezpieczenie historycznych baraków wymagało utworzenia interdyscyplinarnego zespołu. Prace wymagały wdrożenia szeregu rozwiązań technicznych uwzględniających prymat zasad konserwatorskich, przede wszystkim zasady poszanowania substancji zabytkowej, zasady minimalnej ingerencji, zasady odwracalności stosowanych metod i środków, a także zasady odróżnialności elementów pierwotnych i wtórnych.
Zasada minimalnej interwencji polega na tym, że wykonujemy wyłącznie prace, które są konieczne do zachowania substancji zabytku, do zachowania materii. Nie wykonujemy żadnych niekoniecznych rekonstrukcji, nie dodajemy nowych elementów. Jeżeli pojawiają się nowe elementy konstrukcji, to tylko wówczas, kiedy one są niezbędne i konieczne do tego, żeby budynki mogły dalej funkcjonować. Zasada odwracalności metod i środków polega na tym, że wszelkie nowe elementy, które pojawiają się w konstrukcji budynku, są elementami, które będą możliwe w przyszłości do demontażu, do oddzielenia od elementów pierwotnych. Jeśli chodzi o preparaty, których używamy, którymi nasycamy, czy to elementy drewniane, czy to elementy ceglane, czy z zapraw mineralnych, w miarę możliwości staramy się stosować takie środki, które będą możliwe w przyszłości do ekstrakcji albo umożliwią wprowadzenie kolejnych środków, które będą konieczne do konserwacji tych elementów w przyszłości. Jeśli chodzi o zasadę odróżnialności materiałów wtórnych od pierwotnych, polega to na tym, że wszelkie nowe elementy, które muszą zostać dodane, Dodane są w taki sposób, że są możliwe do odróżnienia od elementów autentycznych, od y, tych części pierwotnych. One są w dyskretny sposób instalowane, także nie rzucają się w oczy, ale przy bliższym kontakcie każdy jest w stanie od razu odróżnić elementy pierwotne od wtórnych. Pracom zresztą zawsze towarzyszy bardzo dokładna dokumentacja konserwatorska, dokumentacja fotograficzna, dlatego wszystkie te interwencje są mm, oczywiście łatwe do zidentyfikowania i do odróżnienia.
To były prace kompleksowe, które obejmowały zarówno roboty budowlane, jak i prace konserwatorskie, które dotyczyły wszystkich zachowanych historycznych elementów dawnych baraków drewnianych właśnie. Te, ba- te baraki, one były bardzo różne. To były latryny, to były baraki, w których mieszkali więźniowie kwarantanny. To był również barak o przeznaczeniu szpitalnym i tutaj właściwie postępowanie konserwatorskie było uzależnione od tego, co w danym baraku się zachowało i, i, i to żeśmy starali się zachować. Drewno to jest generalnie materiał, którego konserwacja jest bardzo trudna, ponieważ to jest z założenia materiał nietrwały. I te baraki również, ich idea wzniesienia tutaj w Brzezince nie była taka, że one mają stać tutaj po wsze czasy, tak? To były obiekty tymczasowe. One już wcześniej brały, były obiektami wykorzystywanymi w armii niemieckiej, także one tutaj dotarły na teren obozu również w pewnej części również używane. W związku z tym właśnie, że mamy do czynienia z drewnem, które jest bardzo wrażliwym materiałem, no te wszystkie zabiegi muszą być prowadzone bardzo skrupulatnie. Tutaj dodatkowym utrudnieniem było to, że te obiekty były w przeszłości konserwowane i dużo pracy wymagało usunięcie właśnie tych starych powłok zabezpieczających, które w niektórych obiektach wręcz zniekształcały historyczny charakter wnętrz. W tym momencie usunęliśmy maksymalnie wszystkie naleciałości, które zostały wprowadzone do tych baraków po wojnie.
Cały proces konserwatorski wyglądał w ten sposób, że po udokumentowaniu stanu zachowania baraki były demontowane, w całości przewożone do pracowni wykonawcy. Tam odbywały się prace zarówno konserwatorskie, jak i stolarskie związane z elementami drewnianymi, metalowymi, z nawarstwieniami malarskimi znajdującymi się na niektórych z elementów. W tym samym czasie na terenie obozu były prowadzone prace ziemne związane z posadowieniem tych budynków.
I po zakończeniu wszystkich procesów konserwatorskich baraki wracały na miejsce i były montowane tutaj z powrotem. Już po montażu wykonywane były ostateczne korekty, prace wykończeniowe. Dzięki tym pracom i mechanizmowi, jaki udało się wypracować, udało się opracować metodykę zabezpieczenia drewna baraków. Zabezpieczamy drewno zarówno przed działaniem ognia, jak i mikroorganizmów i czynników atmosferycznych. Opracowanie formuły dla tych elementów eksponowanych w tak trudnych warunkach nie było łatwe, ale to się udało i na razie obserwujemy bardzo dobre rezultaty. Te elementy zachowują się w znakomity sposób.
Rozwiązania wypracowane w toku realizacji projektu to swoiste przecieranie szlaków na gruncie wciąż mało rozpoznanej dziedziny, jaką jest konserwacja zabytków martyrologicznych. Doświadczenia zebrane w wyniku realizacji projektu już dzisiaj służą przygotowaniu następnych prac konserwatorskich.
Myślę, że nikt z Państwa nie wątpi, że dla nas, jako instytucji reprezentującej administrację publiczną, angażowanie się w takie projekty to zarówno zaszczyt, jak i obowiązek. I ja chciałabym tutaj w imieniu ministra kultury i dziedzictwa narodowego Bogdana Zdrojewskiego bardzo mocno powiedzieć, że jesteśmy dumni z tego, że um, mamy takie muzeum jak Auschwitz-Birkenau i takich ludzi jak ci, którzy zaangażowani byli w ten projekt i którzy tak znakomicie potrafili go przygotować i tak znakomicie przeprowadzić. Ale oglądając dzisiejszą prezentację, zarówno tą in situ, jak i tą dzisiejszą, doszłam do pewnej konkluzji, z którą chciałabym się z Państwem podzielić, bo usłyszeli Państwo bardzo dużo i jeżeli nie wszystko najważniejsze, co trzeba wiedzieć o tym, co wydarzyło się w ciągu tych ostatnich trzech lat wokół projektu. Ale nie wiem, czy Państwo zdają sobie sprawę z tego, jak wyjątkowe jest to w skali Europy i świata. A to jest wyjątkowe w sposób absolutnie niezwykły. Tak się składa, że wszystkie doświadczenia europejskie, a może i nie tylko europejskie, jeżeli chodzi o ochronę zabytków i prace konserwatorskie podejmowane przy zabytkach w ostatnich dziesięcioleciach, są nieco inne niż to, przed którym stanęli e, pracownicy Muzeum Auschwitz-Birkenau. Dlatego, że właściwie cała konserwacja zabytków Skierowana jest na to, żeby przede wszystkim ocalić formę, ocalić wyraz artystyczny obiektu, jego kształt, detale architektoniczne, wszystko to, co stanowi o jego pięknie i urodzie. A takie pryncypium powoduje, że wszędzie tam, gdzie natykamy się na element zdestruowany, który się rozpada w rękach, jak to się ładnie mówi, nie mamy większych oporów przed zastępowaniem ich nowymi materiałami. To prawda, że zasadą konserwatorską przy wszystkich obiektach jest naj, największy szacunek do materii, która jest autentyczna. Ale praktyka, pragmatyka konserwatorska stawia zawsze za główny cel ochronę tej właśnie formy architektonicznej, a niekoniecznie zawsze tego materiału, a zwłaszcza jeżeli to jest drewno i które przegniło. Natomiast to miejsce stawia przed konserwatorami zupełnie inne zadania. I to zadania, które są absolutnie pionierskie w Europie, bo takich problemów naprawdę nie rozwiązywał właściwie nikt przed nami. Bo tu nie chodzi o formę. Tu nie chodzi o wyraz estetyczny. Tak naprawdę to nas w ogóle nie interesuje w istocie rzeczy. Wielką wartością obozu Auschwitz-Birkenau jest to, że jest autentyczny, że jest świadkiem epoki, tego, co tu się stało, tego całego wielkiego nieszczęścia, które spadło na tyle setek tysięcy ludzi. One są świadkiem zagłady i męki. I wartością ich nie jest uroda deski. Ich wartością jest bycie świadkiem, bycie dotykalnym świadectwem czasów. I w tym momencie cały proces konserwatorski, choć z pozoru oparty na tych samych zasadach, oparty na tych samych założeniach, co każdy inny proces konserwatorski, musi tak naprawdę wykonać zupełnie inne zadanie. Poświęcić wszystkie siły i środki na to, żeby jak najmniejsza była ta ingerencja ludzka, jak tylko sobie można wyobrazić, i żeby uratować wszystko to, co zapewne przy innym obiekcie uratowane by nie zostało. Tylko tu dzieją się takie zabiegi konserwatorskie, które zmierzają do uratowania każdej drobiny tego drewna, jeżeli tylko jest do uratowania, i do minimalizacji tej ingerencji konserwatora współczesnego, do minimum minimorum, jeżeli już, to w sposób widoczny i oczywisty, żeby każdy mógł zobaczyć, jak, jaka ona była, jak niewielka była. Bo to ten autentyzm materii jest prymarny w stosunku do autentyzmu formy i wyrazu architektoniczno-artystycznego. Cały zespół konserwatorów Auschwitz-Birkenau stoi przed zupełnie nieprawdopodobnymi wyzwaniami.
Projekt realizowany był przy wykorzystaniu środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach jedenastego priorytetu Kultura i Dziedzictwo Kulturowe Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Jego realizację umożliwiło również dofinansowanie z budżetu Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz wykorzystanie środków własnych muzeum.